Królestwo Atlantyki przygotowuje się na przybycie bardzo ważnego gościa.
Oj, błagam.
Pośpiesz się, Sebastianie, trzeba zorganizować paradę. Ariel już nie może się doczekać.
Ty będziesz trzymać tę oto specjalną chorągiewkę.
Ale dostała zadanie, z którego nie jest zadowolona.
Tamta chorągiewka była używana na paradach atlantyckich od... od... od zarania dziejów!
Zaranie dziejów? To od bardzo dawna.
Powierzyłem ci niezwykle odpowiedzialne zadanie.
Ale ona była taka malutka. Jak coś tak małego może mieć znaczenie?
Wszystkie zadania są ważne, nawet te pozornie błahe. A twoje zadanie było wręcz najważniejsze, bo ten, kto niesie chorągiewkę, jest liderem!
Co? Miałam być liderką parady?
Tak, bo wszyscy uczestnicy parady podążają za chorągiewką, choćby się walił świat!
Czyli jakoś tak?
O nie, książę Błazenków zaraz tutaj będzie, a parada powitalna zmierza w złą stronę!
Nie denerwuj się, proszę. Odbiorę chorągiewkę piesorybowi i przyprowadzę paradę z powrotem. Widzę go tam! I wszyscy płyną za nim!
O nie! Jedno bicie oznacza, że książę Błazenków właśnie się pojawił.
Trzeba się śpieszyć. Musimy sprowadzić paradę do pałacu przed potrójnym biciem zegara.
Ale tam jest strasznie ciemno.
Przerażająco ciemno. Trudno. Chorągiewka musi być nasza. Oj, Florku, naprawdę nie mam pojęcia, jak ich dogonić. Myślałam, że niesienie chorągiewki to kiepskie zadanie, ale okazało się niesamowicie ważne. A teraz z całej parady nici. I nie mamy czasu. <sighs> Po co ja kazałam piesorybowi aportować?
Tak, wielka szkoda, że nie rzuciłaś mu perły zamiast tej chorągiewki.
A niech to medusa! To jest myśl! Szybko, Florek, pobawimy się w aportowanie.
Jednak? No. Uwaga, aport!
Ech. Nareszcie! Mam chorągiewkę!
O nie, tylko nie to! Właśnie zabrzmiały trzy bicia zegara! Parada powinna się w tym momencie kończyć.
Szybko, moi kochani, to ja prowadzę paradę. Wszyscy za mną! Musimy szybko dopłynąć do pałacu.
Każde zadanie, nawet bardzo niewielkie, może okazać się ważne. Cokolwiek robisz, daj z siebie wszystko, a wtedy cały plan się powiedzie.
Jestem z ciebie naprawdę, naprawdę bardzo dumny.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.